Witam. Chcę dziś nagrać moją piosenkę. Silnik od kosiarki. Em, proszę czekać. Łazi mi silnik od kosiarki, silnik od kosiarki, o ko, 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 kosiarki. Kosiarka kosi trawnik, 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 który jest na ogródku. Ogródek, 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 dek, dek, dek. Ogródek, dek, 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 ogródek, dek, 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 który jest wszędzie, wszędzie. Je, można trawę też spotkać na podwórku u, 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 u. Na naszym podwórku, podwórku, podwórku. Taka zielona roślina to jest tej trawy, a kosiarka ją on kosi. Jeśli jest trawa za duża, to wtedy musi wejść w oddział Super Patrol Kosiarek. Okej, to jest patrol od kosiarek. Jest super kosiarki ogródkowe, dobra. Trochę psychicznie chore ta piosenka, no ale co?